Franciszek Olszewski od zawsze miał słabość do staroci. Jego antykwariat na przedmieściach Krakowa pełen był zapomnianych skarbów, wyblakłych książek, porcelanowych figurek, zegarów, które przestały tykać dawno temu. Każdy przedmiot miał swoją historię, a Franciszek wierzył, że niektóre z nich noszą w sobie ślady poprzednich właścicieli. Pewnego ponurego październikowego popołudnia trafił na coś wyjątkowego, mianowicie lalkę o woskowej twarzy i oczach, które zdawały się widzieć więcej niż powinny. Jej jasne włosy były splecione w dwa starannie ułożone warkocze, a różowa sukienka, choć zabrudzona, to wciąż wyglądała tak, jakby dopiero co zeszła z półki sklepowej. Sprzedawca, starszy mężczyzna z kruczoczarnymi paznokciami, oddał mu ją niemal za darmo. Zabierz ją i módl się, żebyś nie musiał jej zwracać, powiedział z uśmiechem, w którym nie było cienia wesołości. Franciszek, nie zwracając na to uwagi, zabrał lalkę do swojego sklepu. Nie był człowiekiem, który wierzył w przesądy. W końcu miał do czynienia z przedmiotami z przeszłości każdego dnia, a jednak, gdy dotknął chłodnej porcelanowej skóry lalki, przez jego ciało przebiegł dreszcz. To było irracjonalne, ale nieprzyjemne uczucie pozostało w nim jeszcze długo po powrocie do antykwariatu. Wieczorem, kiedy zamykał lokal, usłyszał dziwny dźwięk. Coś jak skrzypienie kołyski. Przeszedł przez sklep, ale niczego nie znalazł. Półki stały nieruchomo, książki leżały tam, gdzie je zostawił. Wzruszył ramionami i wyszedł, zostawiając lalkę na półce z zabytkowymi zabawkami. W drodze do domu nie mógł jednak pozbyć się uczucia, że nie jest sam. Jakby ktoś podążał za nim, choć ulica była pusta. Obejrzał się kilka razy przez ramię, ale nikogo nie zobaczył. Następnego dnia rano lalka siedziała na ladzie.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Franciszek był pewien, że jej tam nie zostawił. Może to Maria, jego pomocnica, przestawiła ją podczas sprzątania? Ale Maria nie przyszła tego dnia do pracy. Wysłała mu tylko krótką wiadomość: przepraszam, ale już więcej nie przyjdę. Coś tam jest, coś złego się tu czai. Franciszek ignorował jej słowa, ale od tego dnia wszystko zaczęło się zmieniać. Każdej nocy, gdy zamykał sklep, czuł na sobie czyjś wzrok. Nieznośny zapach pleśni unosił się w powietrzu, choć budynek był regularnie wietrzony. A lalka co rano znajdowała się w innym miejscu. Raz siedziała na kasie, innym razem leżała na środku podłogi z głową przekrzywioną pod nienaturalnym kątem. Jego ręce drżały, gdy ją podnosił, a jej oczy błyszczące, nieruchome zdawały się przeszywać go na wskroś. Pewnej nocy obudził go dźwięk dzwonka sklepowych drzwi. Spojrzał na zegarek, który wskazywał na trzecią trzynaście.
Za oknem nie było nikogo, ale drzwi były otwarte na oścież. Kiedy zszedł na dół, lalka stała na środku pomieszczenia. Tym razem nie siedziała, a stała na własnych nogach. Jej ręce były lekko uniesione, jakby czekała na uścisk. Franciszek przełknął ślinę, wziął ją ostrożnie i zamknął w drewnianej skrzyni. Zabił wieko gwoździami, a potem włożył do sejfu na zapleczu. Musiał coś z nią zrobić. Może oddać do kościoła? Albo po prostu spalić? Nie zdążył podjąć decyzji, gdyż o czwartej nad ranem obudził go cichy śmiech, dziecięcy wręcz melodyjny. Z sercem bijącym jak młot zbiegł do sklepu. Skrzynia była otwarta, a gwoździe leżały obok równo ułożone. Sejf stał otwarty, jakby nigdy nie był zamknięty. Czuć było zapach stechlizny, ale teraz towarzyszył mu też delikatny aromat różanego perfumu, zupełnie jakby ktoś właśnie przeszedł przez pomieszczenie. A lalka? Lalka siedziała na ladzie, wpatrując się w niego szeroko otwartymi oczami. Uśmiechała się. Franciszek cofnął się powoli, starając się nie spuścić jej z oczu. Myśli kotłowały się w jego głowie. Może był przemęczony? Może wariował? A może to, co mówiła Maria, było prawdą? Gdy zrobił kolejny krok w tył, pod jego butem zatrzeszczało coś delikatnego. Spojrzał w dół. Na podłodze leżał mały, dziecięcy odcisk stopy, wilgotny, jakby ktoś boso wyszedł z wanny i przechadzał się po sklepie. Wtedy lalka lekko się uśmiechnęła, mrugając swoimi oczami.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!